To jest absolutnie najważniejsza impreza sportowa, jaka w tej chwili odbędzie się w naszym mieście. Wielki międzynarodowy tenis, światowa gwiazda, jaką jest w tej chwili Iga Świątek. Ja bardzo się cieszę, że Iga jest po raz pierwszy w Polsce jako liderka rankingu i to właśnie w Radomiu, ale też mecz szczególny, bo historyczna szansa na awans do finału Billie Jean King Cup i mam nadzieję, że Radom będzie takim ważnym elementem na tej już drodze, która zakończy się wielkim sukcesem i zwycięstwem polskich tenisistek w ogóle w całej tej edycji. Zawsze lepiej zobaczyć sport, który się kocha, lubi i uprawia. Ja gram w tenisa od wielu lat. Pamiętam czasy Ivana Lendla, Jimmy'ego Connorsa, Johna McEnroe i tak dalej. To oczywiście moim absolutnym idolem jest do tej pory Andre Agassi. Więc łatwiej było podjąć taką decyzję, łatwiej było się zaangażować, ale też nie ukrywam, że budując halę widowiskowo-sportową miałem na uwadze to, że właśnie tu w Radomiu, w tym miejscu możemy organizować wielkie międzynarodowe widowiska, wielkie show i wierzę, że ten mecz w tenisie ziemnym z udziałem Igi Świątek, Magdy Linette, Magdy Fręch czy Alicji Rosolskiej to właśnie będzie takie wielkie show w Radomiu, które będzie promowało nasze miasto i pokazywało, że to jest dobre miejsce do życia i do uprawiania sportu. To będzie również historyczne wykonanie naszego hymnu narodowego Mazurka Dąbrowskiego przez 5000 widzów. W tej hali jeszcze nie robiliśmy tego, więc to pierwsze historyczne wydarzenie, a potem już tylko czekamy na bardzo dobry tenis, na doskonałe forehandy i jeszcze lepsze backhandy, loby i mam nadzieję, że to będą, tak naprawdę liczę na to, że to będą w piątek 4 szybkie sety, w sobotę 4 szybkie sety i zwycięstwo Polski. Czekamy na wielkie wydarzenie i zwycięstwo Polek, ale też wiem, bo rozmawiam z Radomianami i też wszyscy czekają na to, że będą mogli zobaczyć Igę Świątek i koleżanki w akcji. My naprawdę mamy poczucie takiego wielkiego tenisowego świata, wielkiego, wielkiego sportu, który przyjeżdża do Radomia na co dzień. Cieszymy się i kibicujemy naszym drużynom ligowym, które też grają w najwyższych klaskach rozgrywkowych, i siatkarze, koszykarze, piłkarze, siatkarki, więc my na co dzień mamy do czynienia z dużym sportem, ale tak wielkiego wydarzenia w Radomiu jeszcze nie było i mam nadzieję, że ten mecz otworzy cały zestaw takich wielkich wydarzeń, nie tylko tenisowych, chociaż Polski Związek Tenisowy będzie w Radomiu wyjątkowo zawsze witany.